Dylu A K Gen i D J K S L, łoj! Posłuchaj man, teraz ja to gram. Dylu A K Gen, rozpędzony jak van, rozpierdalam. Muzyka jest jak tlen. I nie za dobrze wiem, jesteście gotowi na bibę. My zrobimy gruby basz, tylko podejdź bliżej. I nie za dobrze wiem, jesteście gotowi na bibę. Zróbcie teraz larmo, trzeba przerwać tą ciszę. Sztender, deng, sztender, deng, deng, bam, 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 boy. Rozpoczynamy bibę, każda panna, każdy ziom, yo. Sztender, deng, sztender, deng, deng, bam, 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 faja. Rozpoczynamy bibę, robi hałas cała zgraja.
Podnieście łapy w górę, zerwijcie sobie chmurę. Poczujcie, jak cudowny może być cały ten świat. Podnieście łapy w górę, zerwijcie sobie chmurę. Poczujcie, jak cudowny może być cały ten świat.
Musisz umieć mówić to, co w sobie dusisz. Jeżeli z tym nie ruszysz, wtedy dumą się zakrztusisz. Musisz umieć mówić to, co w sobie dusisz. Jeżeli się nie skusisz, to wtedy się udusisz. Musisz umieć mówić to, co w sobie dusisz. Jeżeli z tym nie ruszysz, wtedy dumą się zakrztusisz. Musisz umieć mówić to, co w sobie dusisz. Jeżeli się nie skusisz, to wtedy się udusisz.
Idę do przodu, odkrywam świat jak bezludną wyspę. Idę sam, mimo że wokół tysiące istnień. Jedyne co mam, jasno postawioną misję. Budzić się co rano z kolejnym dobrym pomysłem. Na twarzy z optymizmem, z energią w nogach, by iść ciągle dalej, fundamenty swe budować. Swój kolejny rozdział zapisać znów od nowa. I oby pod stopami dziennie nowa była droga. Chcę być inny.
Są w życiu akcje, co nie dają ci spokoju. Tak jak są takie pasje, które gonią cię do boju. Ludzie powtarzają, że wciąż popełniam błąd, a ja dalej na front z karabinem, czyli joint. Jeden Bóg, jedna myśl, jeden pokój. Ciesz się tym, co masz, choć masz puste ściany wokół. Jeden moment czasem zmienia coś tu szybko. Z dobra na zło, lecz